Głos nadziei na każdy dzień. Jak często powinienem przebaczać? Panie, ile razy mam odpuścić bratu memu, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy? Czy aż do siedmiu razy? Ewangelia Mateusza, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty pierwszy. Pomyśl, ile będziemy zawdzięczać Piotrowi przez całą wieczność. Piotr przemawiał w imieniu nas wszystkich. Jest w jego człowieczeństwie coś, co naprawdę lubię. Mogę się identyfikować z jego doświadczeniami. Ty przypuszczalnie także. Piotr nie był wyizolowanym świętym, zamkniętym w klasztorze i powtarzającym utarte modlitwy przez cały dzień. W autentycznych życiowych sytuacjach wyrażał to, co naprawdę myślał. Nie krył swojego prawdziwego nastawienia i rozumowania. Czasami był impulsywny i za dużo mówił, ale zawsze był szczery. Pewnego dnia Piotr zadał Jezusowi ważne pytanie. Panie, ile razy mam odpuścić bratu memu, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy? Zanim Jezus zdążył odpowiedzieć, Piotr usiłował zasugerować odpowiedź na swoje pytanie. Czy aż do siedmiu razy? Dla Piotra siedem oznaczało znaczącą liczbę. Sądził, że Jezus pochwali jego gotowość wybaczania. Rabini powiadali, jeśli ktoś zgrzeszy przeciwko tobie raz, odpuść mu. Jeśli zgrzeszy po raz drugi, odpuść mu. Jeśli zgrzeszy po raz trzeci, odpuść mu. Jeśli zgrzeszy po raz czwarty, odpłać mu za jego grzech. Twierdzili, że trzykrotne wybaczenie to zupełnie wystarczająca miara sprawiedliwości. Potem ich miłosierdzie się wyczerpywało. Sprawiedliwość wymagała odpłaty. Żyjący w pierwszym wieku naszej ery rabin Hanna napisał: Ten, kto przebacza bliźniemu, nie powinien czynić tego więcej niż do trzech razy. Prawo rabinackie domagało się surowej kary, jeśli jakaś krzywda powtórzyła się więcej niż trzykrotnie. Piotr uznał, że przebaczenie siedmiokrotne będzie stosowne do Bożej doskonałości. Rozciągnął granice przebaczenia daleko poza to, co wyznaczyli rabini swoją faryzejską miarą. Siedem to więcej niż podwojona miara rabinów. Siedem to liczba oznaczająca doskonałość. Wyobraź sobie zdumienie Piotra, kiedy Jezus odpowiedział: Nie powiadam ci do siedmiu razy, lecz do siedemdziesięciu siedmiu razy. Jak to możliwe, by ktoś przebaczył winowajcy aż siedemdziesiąt siedem razy? Czy, jak tłumaczą inni, siedemdziesiąt razy siedem, czyli czterysta dziewięćdziesiąt razy?
Tak przebacza nasz miłujący niebiański Ojciec. Cierpliwie znosił Żydów przez wieki, rozciągając raz po raz swoje miłosierdzie nad nimi. Posyłał do nich swoich proroków i posłańców. Wreszcie posłał swojego Syna, a oni wydali go na ukrzyżowanie. Cierpliwie oferował przebaczenie, ale Żydzi stale się buntowali. Jezus chciał, by Piotr zrozumiał tę ważną prawdę i chce, byśmy my także ją zrozumieli. Przebaczenie nie mierzy się liczbą krzywd. Przebaczenie jest zakorzenione w charakterze Boga. Jest Jego stałą postawą miłosierdzia. Bóg nie chowa urazy, nie żywi rozżalenia. Przebacza, bo tak uważa za słuszne. Przebaczenie jest zgodne z Jego naturą. Czy ktoś cię skrzywdził, zranił dotkliwie? W imieniu Jezusa uczyń to, co słuszne. Przebacz. Mark Finley.